Siemka widzowie, no. Tak późno, bo późno, no bo kurde, no. Naprawdę <laughs> ciężko jest nagrywać, jak, jak człowiek jest no tak nie do końca sprawny. Wyszedłem teraz, naprawdę robię to dla was, ale muszę o paru sprawach powiedzieć. Przede wszystkim to wam powiem tak. Jest cholerna szklanka teraz na ulicach i na chodnikach, także uważajcie na siebie, przynajmniej w Białymstoku, bo jest cholernie ślisko i radzę wam lepiej chodzić po śniegu, bo jest lepsza przyczepność jednak na butach. Natomiast y, na ulicy lub na chodniku jest cholernie niebezpiecznie i nikomu nie tego nie życzę, żeby się wywrócił i coś, nie daj Boże, połamał. Także uważajcie na siebie. Jest ciepło, bo spadł deszcz i od razu przymarzł. Stąd ta szklanka. <clears throat> Następną sprawę, jaką chciałem poruszyć, zaraz się sam wypierdolę. Następną sprawę, jaką chciałem poruszyć, no słuchajcie, dostałem w końcu, dostałem wezwanie, które Konon mi zapewnił. Dostałem wezwanie na komisję y, od porad alkoholowych. A generalnie to ja bardzo dziękuję Krzysiowi, że tak o mnie dba, bo może sobie właśnie przez tą komisję jakoś sobie może coś tam poradzę, nie? Albo, u, albo ułożę przynajmniej jakoś, nie? No w każdym razie podjebał, e, znaczy podjebał, nie, sprzedał mnie tak samo jak i Majora. Major ma się zgłosić na komisję, ja mam się zgłosić na komisję, którego to nie powiem, bo to już jest data ważna tylko dla mojej, <laughs> no dla mojej wiadomości, nie? Natomiast trzeba teraz zgłosić Krzysia, bo Krzysio udaje cholernie świętą osobę, a szczerze mówiąc, on też pije, tylko on woli bardziej wódę. Ile on piwa ode mnie wypił, o Jezus. Zawsze jak zachodziłem, słuchajcie, z piwem, to zawsze, kurde, prawie, prawie, no nie powiem, że, że idealnie na pół, ale prawie na pół zawsze pobierał ode mnie piwo. Zawsze było wlej trochę, wlej trochę, wlej trochę. No, także niech on nie udaje takiego świętego, bo on generalnie to bardziej woli wódkę niż piwo. Minąłem się dzisiaj z nim, bo to jest nieuniknione, bo mieszkamy na tej samej dzielnicy. Miał <laughs> strasznie posępny wyraz twarzy. Kurwa, naprawdę się wyjebie. Posępny wyraz twarzy, ale ani ja do niego nie powiedziałem, ani cześć, ani dzień dobry, ani on do mnie. Ja ominąłem go jak powietrze, bo dla mnie to jest już powietrze, nie, nie, nie człowiek, no.
A, no i jeszcze jedno, słuchajcie, oglądałem dzisiaj, leżałem w domu w łóżku i oglądałem te losowanie grup y, Liga. Kurczę, wymyślili coś, UEFA wymyśliła. Jakąś nową ligę, Liga hmm, Narodowa, coś takiego, coś w tym stylu. Dokładnie nie, wam nie przytoczę, bo teraz w tej chwili nie pamiętam, nie? W każdym razie mamy grupę od września, bodajże mamy grupę y, <laughs> Polska, Portugalia i Włochy. No, no i fajnie by było, żebyście się wypowiedzieli na ten temat, nie? Co sądzicie w ogóle o tej lidze, bo ja bym mógł się wypowiedzieć, tylko nie wiem, czy mi zaraz bana nie dadzą, bo uważam, że to jest tylko naciąganie, kolejne naciąganie yy, kibiców yy, na to, żeby UEFA czy tam yy, FIFA yy, zarabiała jeszcze więcej, na, czyli na, na, na kibicach, na widowni, no bo przecież wiadomo, że każdy będzie musiał iść na mecz, yy, znaczy nie każdy, no ten kto będzie chciał, no ale ten kto już będzie chciał, co się zdecyduje, będzie musiał zapłacić za bilet, wiadomo o co chodzi. Yy, tak samo jak nie jestem zwolennikiem yy, tej yy, dogrywki w ekstraklasie naszej, tej takiej, że kończą niby, zamykają tabelę i potem jeszcze dzielą ją na pół i znowu, bo to jest też tylko wyciąganie floty. Przynajmniej takie jest moje zdanie, ja tu nikogo nie obrażam, ale tak mi się wydaje, no. No, bo tyle lat się wszystko sprawdzało na przykład w naszej ekstraklasie, to nie, to zrobili dodatkowe jeszcze rozgrywki sezonowe, czyli kończy się rozgrywka w tabeli, potem dzielą na pół i znowu, kurde, rozgrywają mecze. No, zastanówcie się dlaczego. Dla peci. No, no i tyle, no, już do, mówię, do choroby nie będę wracał, no jakoś, kurde, tam trz... łażę, no to nie jest tak tragicznie, ale, ale na pewno nie jestem zdrowy, no. Martwię się trochę tym, kurczę, powiem wam szczerze, bo cholera jasna, już bym chciał być w pełni sprawny i sobie iść normalnie do pracy i już. Do mojego szefa. Nikt mnie nie wyrzucił z roboty, bo to jest kłamstwo. I mój szef, mój przyjaciel na pewno mnie przyjmie, jeżeli wyzdrowieję. Tylko się martwię, bo jeżeli to naprawdę coś jest z kręgosłupem nie halo, to to się będzie powtarzać. A przy pracach fizycznych, no to szybko mi się to odnowi. Dlatego tak się zastanawiam. No zobaczymy, jak to wszystko pokaże.
Biorę te leki, <laughs> popijam, słuchajcie, piwem też, no, ale przynajmniej mnie nie boli. I dużo śpię, o cholernie dużo. Cholernie dużo śpię. A i słuchajcie, dziękuję za kalendarz. Już mi major poinformował, dostałem jakiś kalendarz, który major ma mi przekazać. Major do mnie dzwonił, powiedział to, także dziękuję. Z całego serca dziękuję. Na pewno będzie wisiał na ścianie. Także nawet pokażę, nawet sfilmuję to. No i cóż, no. Także mówię, ta Liga Narodowa czy Międzynarodowa, jakoś tak, Międzynarodowa bodajże się nazywa. To wypowiedzcie się na ten temat, nie? Bo tam Polska znalazła się w koszyku A, czyli w tym najmocniejszych zespołów i, i wiem, że to ma służyć temu, że potem jakoś łatwiej się dostać do y, Mistrzostw Europy, nie? Tylko czemu to ma służyć? Niech każdy może, raczej mówię o facetach, nie? Niech każdy się wypowie na ten temat, nie? Co o tym sądzi, czy, yy, czy, czy to waszym zdaniem, czy to jest... Yy, czy to, nie, czy to przypadkiem nie jest naciąganie kibiców na to, żeby było więcej meczy i żeby więcej floty szło? Bo ja zaczynam widzieć, ale oczywiście ja też mówię, to jest moje zdanie tylko i wyłącznie. Ja zaczynam widzieć, że piłka nożna zmierza w kierunku cały czas coraz większych pieniędzy. Te transfery, które się odbywają z tymi słynnymi piłkarzami, dla których oczywiście mam szacunek, typu Neymar, czy tam Ronaldo, czy tam inni, no, czy tam nawet Lewandowski, no to, to są tak gigantyczne sumy, że, że, że moim zdaniem, ja byłem kiedyś wiernym kibicem piłki nożnej i, i, i kurde, no jestem do tej pory, no bo jednak kocham ten sport, ale moim zdaniem to ta piłka nożna zamiast... Sport powinien łączyć, a piłka nożna zaczyna już się opierać tylko na pieniądzach. Im masz większy budżet, tym masz lepszy zespół. Bo stać cię na zawodników. Tu już nie chodzi, no oczywiście chodzi o umiejętności, ale, ale im masz większy budżet, tym możesz sobie właśnie na takich zawodników pozwolić, którzy mają lepsze umiejętności i zdobywasz wszystko. Także to tak już zaczyna się to opierać troszeczkę już nie na sporcie, moim zdaniem, ale to jest tylko, słuchajcie, ja nikogo nie obrażam, to jest tylko moje zdanie, wyłącznie. Tak uważam, tak myślę. No i cóż, no, no zobaczymy, no. Zaraz będą mistrzostwa, mistrzostwa świata zaraz będą w tym roku. Za dwa lata Mistrzostwa Europy.
No, cieszę się, że mamy tylko mocny zespół, dosyć mocny, no. Może nie najmocniejszy w Europie, ale dosyć mocny, no. Ale też czasami mi się noga podwinie, jak to się mówi, no ale to wiadomo, no. Czasami ktoś coś robi codziennie i wychodzi dobrze, a przyjdzie na ósmy dzień, czy tam dziewiąty, kurde, i, <laughs> i, i schrzani pracę, no. No tak jest, tak bywa w życiu. Każdemu się zdarza, no. Także pozdrawiam wszystkich piłkarzy z polskiego zespołu. Także pozdrawiam Jagiellonię, oczywiście, no jakby inaczej. Chodziłem swego czasu nawet na mecze. No, także może odwiedzę stadion. Może nawet zabiorę Majora na mecz. Jakby się udało. Obadamy. Na razie jeszcze sezonu nie ma. No i pozdrawiam wszystkich, nie? No i możecie się, jak chcecie, to się możecie wypowiedzieć. Dla mnie to, jak chcecie, to możecie pisać na przykład, co na ten temat uważacie i jaki sport na przykład preferujecie, nie? No bo ja na przykład lubię piłkę nożną. Jeszcze docelowo mam zamiar sobie kupić piłkę nożną i troszeczkę rozruszać jednak ten kręgosłup. Nie wiem, czy dobrze będę robił, ale na pewno nie teraz, dopiero na wiosnę, no. Trochę się rozchodzić, rozbiegać się. Także troszeczkę, a tam już tam ułomny strasznie w piłkę nożną nie jestem, no tak szczerze mówiąc, no to już się nie chwalę, tylko no coś tam potrafię, no. Nie jestem tam, kurde, <laughs> jakimś Messim, ale, <laughs> ale coś tam, coś tam, coś tam umiem, no. Tragedii nie ma, tak powiem, o. No, także jeszcze raz pozdrawiam widzów, no. No i mówię, no nie wiem, zobaczymy. A, jeszcze co do tego live'a, to ja się zastanowię, bo jak, jeżeli, jeżeli mnie to będzie bolało nadal, tak jak boli, to ja chyba zrezygnuję w tym tygodniu z tego live'a. Bo jeżeli ja mam się męczyć dla pieniędzy przed kamerą, to ja to chrzanię, to ja wolę przeleżeć w łóżku. I dopiero się jakoś odpalić, jak, jak, jak wyzdrowieję, no. To już wolę filmy nagrywać, które i tak są, mówię wam szczerze, teraz są to filmy darmowe. Bo jeszcze AdSense w ogóle nie, <laughs> nie, do, nie dobiło się do mojego konta obecnego. To już wolę nagrać dla was film, żebyście mieli co obejrzeć, niż, niż kurwa męczyć się na stołku, gdzie jeszcze młodego będę musiał ściągać aż z Olsztyna i, i, i ja nie wiem, czy to ma sens, bo ja nie wiem, czy ja wytrzymam. Po prostu nie wiem, czy wytrzymam, słuchajcie, naprawdę. Dla mnie to będzie kompletna męczarnia, jak ja będę mam... Jeżeli miałbym dzisiaj robić tego live'a, to bym zrezygnował na sto procent. Naprawdę, <laughs> mówię wam szczerze, zrezygnowałbym od razu. No dobra, no cóż, nie wiem, jak będę się dobrze czuł, to może porannego vloga nagram, no. Także o, pozdrawiam jeszcze raz Krzysia, <laughs> który nie pije od maleńkości, no. To, to już wszyscy wiedzą. No i trzymajcie się, na razie.